Opowieść o skarpetce dziesiątej, która pomogła odzyskać dobry humor choremu dziecku i dostała bardzo ważne stanowisko w szpitalu. Przyszedł wreszcie czas, byście się dowiedzieli, jaki był los dziesiątej skarpetki. Białej, w czerwone kropki, pochodzącej z prawej stópki małej B. Strasznie z niej było ruchliwe i niesforne stworzenie. Lubiła się wygłupiać, biegać i jeździć na hulajnodze. To trochę przez nią B miała od czasu do czasu podrapane kolana. Czemu tak latasz i latasz, jakby ci się świderek wkręcił w pupę? Pytała mama. Nie żeby się gniewała, po prostu pytała. A B wzruszała tylko ramionami, bo co miała powiedzieć? Że to nie jej wina, tylko skarpetek? Przyznacie, że brzmi to po prostu śmiesznie. Przyszedł też taki dzień, gdy B musiała grzecznie siedzieć przy stole z dorosłymi i skarpetki w kropki, a szczególnie ta prawa, po prostu skręcały się z nudów i z bezruchu. Nie rozweselił ich nawet fakt, że B, próbując nalać sobie soku z czarnej porzeczki, zalała się nim od stóp do głów, dodając przy tym skarpetkom kilka malowniczych plam, które w przypadku tej prawej ułożyły się w kształt uśmiechniętej mordki. Kiedy wreszcie wszyscy wrócili do domu, a mama kazała córce wrzucić poplamione ubranie do kosza z brudną bielizną, skarpetka prawa wyskoczyła z niego jak z procy. Ależ się wynudziłam, wysiedziałam, ależ mnie nosi! I ding, ding, ding zaczęła skakać po całym schowku. I co teraz, będziesz się tu wiercić? Spytała skarpetka lewa. A sama nie wiem, chyba się pójdę przejść. No to nara! I zniknęła w dziurze pod pralką. Ciemny korytarz zaprowadził ją na ulicę Wielkiego Miasta. Było już szarawo. Padał drobny deszcz i ogólnie wszystko wyglądało niezbyt zachęcająco. Ludzi jak na lekarstwo. Tym bardziej uwagę skarpetki przyciągnął pewien pan w kapeluszu, który wlókł się noga za nogą, jakby każdy krok był dla niego strasznym wysiłkiem. Skarpetka podeszła do niego zaciekawiona. Hej! Zawołała cichutko, ale on nie zwrócił na nią uwagi, zatopiony w ponurych jak burzowe chmury myślach. Skarpetka podreptała więc za nim.
Pan w kapeluszu miał o czym myśleć. Martwił się o swojego synka, który był chory i od paru dni leżał w szpitalu. Lekarze robili co mogli, żeby go wyleczyć. Chodzili dookoła, dawali lekarstwa. Ale chłopiec był blady, bladziutki. Tacie pękało serce na widok jego małego, wymizerowanego pyszczka. Właśnie teraz przyszedł w odwiedziny do swojego chłopca i zastanawiał się, jak to zrobić, żeby się nie rozpłakać, gdy synek spyta: tato, kiedy wrócę do domu? Bo tego tata nie wiedział. W dodatku strasznie bolała go głowa i zupełnie nie miał na nic siły. Stało się więc tak, że gdy doszedł do szpitalnego pokoju, w którym leżał mały Kajtek, czy ja powiedziałem, że chłopiec nazywa się Kajtek? Chyba nie. No więc gdy doszedł do szpitalnego pokoju i zobaczył przez szybkę, że nad Kajtkiem pochyla się pielęgniarka i za moment zrobi mu zastrzyk, odwrócił się na pięcie i po prostu uciekł. Nie mógł na to patrzeć. Nie dziś. Ale skarpetka została. I gdy wszyscy lekarze oraz pielęgniarki poszli już do swoich gabinetów, wskoczyła na kołdrę, a potem usiadła na poręczy łóżka. Cześć! Powiedziała, uśmiechając się swoją zabawną buźką z plam z czarnej porzeczki. Cześć! Zawołał Kajtek. Co tu robisz? Przyszłem cię odwiedzić z braku lepszych rzeczy do roboty, powiedziała skarpetka. Co ci jest? Jestem chory, ale lekarze mówią, że może wyzdrowieję. No, to gites majonez. Nie gites majonez, bo tak mi tu nudno, że aż mnie kręci w brzuchu i robię się tylko bardziej chory. W dodatku dają kisiel z jabłkiem, którego nie cierpię. A fu! Kto to widział, żeby dawać takie paskudztwa chorym dzieciom? Skrzywiła się skarpetka. No fu! Kajtek wywalił język na brodę, żeby pokazać całe swoje niezadowolenie. Mam pomysł! Skarpetka zeskoczyła z łóżka, a jej porzeczkowy uśmiech zrobił się jeszcze szerszy i trochę złośliwy. Zrobimy im dowcip. A potem złapała brzeg prześcieradła i naciągnęła je na siebie. Wyglądała jak najprawdziwszy duch. Kajtek aż podskoczył z radości. Chodź, powiedziała skarpetka, zaprowadzisz mnie do waszej kucharki.
Było już po kolacji, więc kucharka kończyła pracę. Siedziała sobie, popijając herbatę i czytając kolorową gazetę, w której słynny jasnowidz zapowiadał koniec świata. Gdy doszła do słów „czeka nas wiele zjawisk paranormalnych”, w drzwiach kuchni stanęła skarpetka w przebraniu ducha. Hu, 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 zawyła złowrogo. Hu, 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 hu.